Dziewiąta mowa. Niebezpieczeństwo cudzołóstwa. Wierność pouczeniom. Strzeż, synu mój, nakazu ojca. Nie gardź pouczeniem matki. Do serca je przywiąż na zawsze. Zawieś je sobie na szyi. Gdy idziesz, niech ono cię wiedzie, niech czuwa nad tobą, gdy zaśniesz. Gdy się ockniesz, niech z tobą rozmawia, bo lampą jest nakaz, światłem pouczenie, drogą do życia upomnienie karcące. Niebezpieczeństwo ze strony cudzej żony, by cię ustrzegło przed złą kobietą, przed obcą, co język ma gładki. Niech nie pożąda twe serce jej wdzięków, powiekami jej nie daj się złowić, bo ceną nierządnicy kęs chleba, zamężna zaś czyha na cenną duszę. Narażanie się na okazję i kara. Czy schowa ktoś ogień w zanadrzu tak, by jego szaty się nie zajęły? Czy ktoś pójdzie po węglach ognistych tak, by swoich stóp nie sparzyć? Tak ten, kto idzie do żony bliźniego, kto jej dotknie, nie ujdzie karania. Nie ma hańby dla tego, kto kradnie, by napełnić swe wnętrze, gdy głodny, a siedmiokrotnie zwróci złapany wszystko, co w domu ma, odda. Niezmazalna hańba, lecz kto cudzołoży, jest nierozumny, na własną zgubę to czyni. Chłostę i wstyd tutaj znajdzie, jego hańba nie będzie zmazana, bo zazdrość pobudza gniew męża, nie okaże litości w dniu pomsty. Na okup za winę nie spojrzy, daru choćbyś mnożył, nie przyjmie.